Nad łąką pochmurne ciemne niebo. W oddali nad lasem uderzają pojedyncze błyskawice. Trzy panoramiczne obrazy nieba, ułożone jeden pod drugim. Od góry srebrzyste niebo z drobnymi chmurami, błękitne z pierzastymi, niebo zasnute ciemnymi chmurami. Zmieniają się obrazy. Z jednego wyłania się kolejny, nawołujący samiec głuszca, myszołów, wschodzące za drzewami słońce.
Rok w puszczy.
Z pojedynczych sopli spływają rytmicznie krople wody. W każdej z nich odbija się światło. Po lodowych naciekach spływa woda, skrzy się w niej słońce.
Po długim zimowym śnie przyroda budzi się do życia. Jeszcze nie tak dawno jednostajna biel zimy pokrywała ziemię i pogrążała ją w ciszy. Jednak i na nią przyszedł kres.
Z zielonych igieł świerka zwisają sople. Po gałązce spływa kropla, strumyk obmywa omszałe kamienie.
Ciepły wiatr topi ostatnie sople, a woda z topniejącego śniegu zasila potoki i rzeki.
Po zasuszonych liściach spływają powoli kropelki wody. Pomiędzy dębami przepływa strumyk, na ziemi śniegowe łaty. Ze świerkowej gałązki odpada sopel.
Pola jeszcze martwe już dźwięczą krzykiem powracających żurawi.
Otwarte, zaśnieżone pole. Przechadzają się szare żurawie, zadzierają wysoko głowy.
Z błękitu rozsłonecznionego nieba spływa świergot rozśpiewanych skowronków.
Po niebie, na tle jasnych chmur, przelatuje mały skowronek, trzepocze energicznie skrzydłami.
Z leśnych ostoi wychodzą daniele, by skosztować pierwszych zielonych traw. Dzień robi się jaśniejszy, dłuższy, weselszy.
Polana. Pasie się grupa danieli.
Jelenie po jesiennych godach i zimowych trudach również wychodzą na polany, gdzie między ostatnimi płatami śniegu szukają świeżej strawy.
Stado jeleni rozgrzebuje pyskami śnieg.
Jeszcze nie tak dawno byki z dumą nosiły piękne, rozgałęzione poroża. Teraz na przedwiośniu stopniowo tracą tę osobliwą ozdobę łba. Młode byki tracą poroże później niż stare i korzystając z tych ostatnich chwil, próbują jeszcze swych sił w niegroźnych potyczkach i przepychankach.
Kilka par byków zderza się, głowy chylą ku sobie, ich poroża zakleszczają się.
Stadny byk, ten co jesienią był największy, najsilniejszy, stracił już swój oręż i chodzi zgarbiony, jakby się wstydził swojej łysej głowy.
Stado jeleni stoi na polanie. Pośród dorosłych osobników przechadzają się młode. Biała para wydobywa się z nozdrzy zwierząt.
Gdy nad puszczą zamajaczy blask budzącego się dnia i pierwsze jego promienie rozpędzą ciemności, na rozległej przestrzeni rozpoczynają się toki cietrzewi.
Przechadzają się granatowo-czarne koguty.
Gdzie spojrzeć, widać walczące pary. Podskakują, biegną, podlatują, drą na sobie lśniące pióra.
Samce mają wachlarzowate, uniesione białe ogony.
Granatowe koguty walczą zajadle, łopoczą w efektownych podskokach, suną ku sobie, dopędzają się i wymierzają cios w pierś swego rywala. Kiedy nad lasem pojawia się słońce, przerywają na krótko walki. Nazywa się to szabasem.
Nad wierzchołkami drzew złota tarcza słońca.
Słońce wznosi się coraz wyżej, plac boju powoli pustoszeje. Jeszcze tylko kilka par walczy.
Samce rozkładają brązowe skrzydła.
Ostatnie dwa jakby na komendę przerwają bój i odlatują na żerowiska.
Bezlistne, cienkie gałązki z czerwonymi pąkami.
Parę cieplejszych dni przedwiośnia i już topnieje lód.
Strumień obmywa zatopione gałęzie. Na powierzchni pęcherze powietrza.
Deszcze zwilżyły zmarzniętą ziemię. W głębi puszczy odbywa się kolejny turniej. Toki głuszców. Wielki jak indyk seledynowy aksamitny kogut wypręża w górę szyję, puszy się, rozwija w szeroki wachlarz ogon i rozpoczyna swą godową pieśń. Czasem ptak podfrunie, to znów zakaszle charakterystycznie. Taka pieśń składa się z czterech elementów: klapania, trelowania, korkowania i szlifowania.
Samiec głuszca wolnym krokiem przechadza się po polanie. Zadziera do góry głowę.
A wszystko to rozgrywa się na tle wspaniałej puszczańskiej scenerii. Od pierwszych dni wiosny pojawiają się białe śnieżyce wiosenne.
Pomiędzy drzewami płaty kwiatów z białymi kielichami.
W tym samym czasie kwitnie wawrzynek wilcze łyko, stając się jednym z pierwszych barwnych akcentów w bezbarwnej jeszcze puszczy.
Na wysokiej, cienkiej łodydze ułożone gęsto obok siebie poczwórne różowe kwiaty. W środku każdego z nich żółte pręciki.
Potem na leśnych polanach zakwitają fioletowe, okryte srebrzystym kutnerem sasanki i przylaszczki na drobnych łodyżkach. Liście drzew nie zasłaniają jeszcze słońca.
W wodnym oczku na tle bezlistnych gałęzi odbija się tarcza słońca.
Na szczycie wielkiej drzazgi po złamanym buku przysiadł strzyżyk i począł wyśpiewywać swą radosną, melodyjną piosenkę.
Strzyżyk to około dziesięciocentymetrowy rdzawo-brązowy ptak. Pokryty jest ciemnobrązowymi paskami.
W lesie jest coraz cieplej. To najlepszy czas dla roślin, aby zakwitnąć i wydać nasiona.
Żywozielone gałązki, bogate w drobne liście.
Zawilce żółte złocą się w słońcu, zawilce gajowe bieleją jak płaty śniegu.
Na jeden z białych, sześciolistnych kwiatków wdrapuje się czerwona biedronka.
Kokorycz pełna rozwinęła płatki fioletowo-purpurowe.
Na łodydze, w luźnym gronie, kielichowate kwiaty.
Nie sposób wymienić wszystkich roślin wiosennego lasu, które w tym okresie zakwitają. Warto jednak pokusić się o wyliczenie choćby niektórych z nich. Kwitną więc siódmaczek leśny, żywiec gruczołowaty,
Ostro zakończone płatki. Długie, ostre liście, kwiaty o fioletowych płatkach.
groszek leśny,
Bladoczerwone kwiaty na cienkiej łodydze.
szczawik zajęczy,
Pięć białych płatków rozkłada się promieniście.
miodunka ćma
Czerwone kwiatki na krótkiej łodydze.
i zapylana przez ślimaki śledziennica skrętolistna.
Na żółtych, wielopłatowych kwiatach i zielonych liściach zielone ślimaki bez muszli.
Na obszarach podgórskich i górskich spotykamy pierwiosnkę wyniosłą, lepiężnika białego, urdzika karpackiego i wiele, wiele jeszcze innych barwnie kwitnących roślin. Do wszystkich tych kwietnych kielichów ze słodkim nektarem zlatują się motyle, trzmiele i pszczoły. Łuskiewnik też wyjrzał spod ziemi. Dziwna to pasożytnicza roślina, która prawie cały rok spędza pod ziemią.
Nad ziemią wiszą gronowe skupiska fioletowych kwiatów.
Gdy jedne przekwitają, natychmiast rozkwitają inne. Im cieplej się robi, tym więcej przybywa zieleni, więcej zapachów.
Gęsto usiane żółte kwiaty.
Na podmokłych polanach zakwita nasz najokazalszy jaskier, pełnik europejski. Łany kulistych, złocisto-żółtych kwiatów pełnika, zmieszane z soczystą zielenią wiosennych traw i turzyc, tchną słońcem, przestrzenią i radością.
Na tle błękitnego nieba grupy żółtych, kulistych kwiatów.
Na łąkowych kwiatach pląsają motyle, wśród których najpiękniejsze są pazie królowej. Na łowy wybrała się nasza jedyna beznoga jaszczurka, padalec.
Pomiędzy trawami prześlizguje się wolno pięćdziesięciocentymetrowy padalec.
Spośród odmian barwnych najpiękniejsza jest odmiana turkusowa, wyróżniająca się niebieskimi plamkami wzdłuż grzbietu.
Szarobrązowa skóra padalca poprzetykana kolorowymi plamkami lśni w słońcu.
Zaskroniec jest naszym najpospolitszym wężem.
Ta duża samica jest już po śniadaniu, o czym świadczy zgrubienie w połowie długości jej ciała.
Po brązowych liściach prześlizguje się szary wąż, na jego łbie żółte plamy.
Zaskrońce mają osobliwy sposób obrony. Złapane obryzgują napastnika cuchnącą cieczą, a jeśli to nie pomoże, udają martwe. Kiedy niebezpieczeństwo mija, czym prędzej umykają w zarośla.
Wąż prześlizguje się po ściółce, znika w młodych krzewach.
Z każdym dniem puszcza staje się barwniejsza i piękniejsza. Cóż za bogactwo dekoracji!
Przez zielone liście przebija się słońce.
Z najwyższych pięter lasu zwisają rozkołysane zasłony z zielonych młodych liści. Gałęzie układają się w festony i baldachimy.
Zielone liście z brązowymi żyłkami. Przez liście przebijają się promienie słońca.
Tam w górze wiewiórka ze smakiem zajada soczyste, zielone jeszcze owoce wiązu.
Ruda wiewiórka przeskakuje po cienkich gałęziach drzewa, zadziera wysoko ogon.
Tamże, wśród tej pierwszej zieleni, możemy natknąć się na naszą jedyną nadrzewną żabkę, rzekotkę drzewną.
Wśród młodych łodyg jaskrawo-zielona żabka, po bokach ciała ma czarne pasy, na łodygach roślin krople rosy, w nich skrzy się słońce.
Na śródleśnym bagnie założyły gniazdo żurawie. Minął już miesiąc, jak złożyły jaja, bo jedno z nich jest już nakłute przez piskle, które lada godzina się wylęgnie.
W jasnobrązowym jaju małe koliste pęknięcie.
Kiedy jeden z nich wysiaduje, drugi czuwa w pobliżu i w razie nadchodzącego niebezpieczeństwa daje sygnał ostrzegawczy.
W gnieździe żuraw dziobem przetacza jaja.
Podczas wysiadywania żuraw często wstaje i zmienia położenie jaj, aby je równo ogrzać. Robi to ze szczególną ostrożnością.
Wolno opuszcza ciało na chudych nogach.
By ugasić pragnienie, pije wodę bez wstawania z gniazda. A kiedy nadchodzi czas zmiany, przeciąga się, by rozprostować zdrętwiałe mięśnie i kości.
Nad gniazdem para żurawi.
Żurawie ogrzewają teraz jaja szczególnie obowiązkowo i częściej się zmieniają na gnieździe.
Ptaki wolno chodzą nad gniazdem. Jeden z nich zatrzymuje się. Wznosi wysoko głowę. Nachyla się, przetacza dziobem jaja.
Tymczasem inna para żurawi, która zbudowała gniazdo w innym miejscu puszczy, tuż na skraju trzcin, doczekała się już pierwszego potomka. Kiedy samica ogrzewa drugie jajo, samiec zajmuje się nauką karmienia pisklęcia.
Dorosły żuraw dziobem podaje młodemu pokarm. Piskle zadziera wysoko dużą, puchatą głowę.
Jak widać, rodzic musi mieć sporo cierpliwości, gdyż malec jeszcze nie radzi sobie z tak podstawową czynnością.
Samiec podaje małemu kolejny kęs. Pokarm wypada z dzioba pisklaka, ląduje w wodzie.